Tak, tik, tak, tik. Drrrn, drrrn, drrrn. Co to? Cicho bądź. Spike? Tak. Hmm. Musisz kupić nowy zegarek. Znowu? Czemu musisz psuć zegarki? Chcę jeszcze spać. A, dobra, przygotuję nam śniadanie. Spike? Tak. Co chcesz? Jak zawsze diamenty. No. Zapisałam sobie. Stół. Już podano. Chodź, Spike. O Jezu. Naprawdę musimy tak rano wstawać? Tak, ja muszę iść do Rainbow Dash. Przecież dobrze wiesz o tym. No tak. Dobra, już zjadłeś.
Kurde, ta magia twoja mnie przeraża naprawdę, bo wszystko tak przenosisz. Trzeba. Niestety, Spike. Jak mam róg, to muszę chyba coś robić. Naprawdę musimy teraz iść do Rainbow Dash? Jak chcesz, to możesz zostać, leniuchu. No dobra, idę. Ale pod warunkiem, że wejdziesz w klatkę. Nie wejdę. Dobra, chodź. Aaa, jak ja nie cierpię, jak magia mnie podnosi. Dobra, idziemy. Cześć, Rainbow Dash. O, cześć Twilight. E, co ty tu robisz? E, bo ja jestem akurat zajęta, wiesz? E, hmm. Aha. No nie musisz tak szybko mówić, mogę wejść? E, no nie za bardzo, bo ja jestem taka zajęta, bo wiesz, e, ja tam mm, mam bałagan. No, mam bałagan, właśnie, nie mogę. <coughs> Szkoda. Bo ja naprawdę bym chciała tam wejść, bo chciałam tylko na chwilę pogadać, bo mam taką sprawę do ciebie. E, sprawę, no, no to możesz tutaj wejść, tylko dalej, tam, tam, dalej nie. Masz coś do ukrycia? Kurde. Nie, nie mam nic do ukrycia. Wchodź, wchodź. Tylko tam nie idź, bo tam mam straszny bałagan. Aha, dobra, dzięki. Chodź, Spike. Spike też tu przyszedł? O, więcej stresu. E, e, to znaczy, no, no bardzo, bardzo, bardzo pochodźcie. I ja zaraz przylecę. O, przepraszam. Nic nie szkodzi. Co się stało, Rainbow Dash? Jakaś, takaś jest... Jakby nie w humorze, albo jakby coś miała do ukrycia, jakiś sekret. Na pewno ma jakiś sekret, wiesz, Twilight? Może napiszemy to do księżniczki Celestii, jak myślisz? Sama jeszcze nie wiem, może trochę poczekajmy, może nam wyjawi, wyjawi sekret. Okej. <clears throat> Okay. Już jestem, proszę zjedźcie. Aha, tylko po to poszłaś? E, tak. A co, coś nie pasi? Nie, wszystko dobrze, tylko tak się zastanawiam, czy nie masz coś do ukrycia. Przecież nie mam! Najlepiej przyjaciółkę bym tak okłamała, no wiesz co. No tak. Ale tak się dziwnie zachowujesz, wiesz? Mm, Twilight, może już pójdziemy, bo wiesz, kłócenie się to nie jest dobry pomysł. Zaraz, Spike, poczekaj, muszę to załatwić. Posłuchaj, Rainbow Dash. My nie jesteśmy chyba najlepszymi przyjaciółkami, tylko normalnymi przyjaciółkami, bo jak masz coś do ukrycia, to, to musisz to powiedzieć. Ale nie mam nic do ukrycia. <coughs> No to dobra, jak nie masz, no to proszę bardzo, idę, idziemy sobie. Chodź, Spike.
O, mały włos. Już wyjawiła swój sekret. Może powiem, ale nie wiem. A na razie jeszcze nie powiem. Nie no, Spike, teraz musimy napisać naprawdę do księżniczki Celestii, bo coś się dzieje naprawdę z Rainbow Dash. Ona coś ma naprawdę do ukrycia, a nam nie chce to wyjawić. Masz rację. No właśnie. Dobra. Spike. Notuj. Już. Droga księżniczka Celestio. Czujesz? Tak. Właśnie wyjawiłam taki sekret, że Rainbow Dash dziwnie się zachowuje. Chyba coś ma do ukrycia, ale jest bardzo dziwna. Teraz się dziwnie zachowuje, nie odgania chmur, nie widzę jej na niebie. Coś ma do ukrycia. Musi mieć coś do ukrycia, bo ja nie mogę już wytrzymać. Naprawdę, proszę cię o pomoc. Może ty wiesz, co się jej stało. Twoja najbliższa uczennica Twilight Spark. N I B L I Ż R Z nie, Ż Ż Ż nie, Sz Ż Sz A Twilight Sparkle. Dobra, już. No wyślij. Teraz. Teraz, właśnie teraz, właśnie teraz, tak, właśnie teraz. No dobra. No i na pewno nam odeślę. A jeszcze zobaczymy. <clears throat>